Jedziemy? Dawaj. Jedziemy dzisiaj znowu nad jeziorko. Jak zawsze nie wiemy, czy tam jest plaża. Raczej tam nie ma plaży. Chyba że takie dzikie. Mam nadzieję, że znajdziemy jakiś wjazd, żeby Arciu się wykąpał. A jak się nie wykąpie, to ma swój basen i może się kąpać w basenie. Nie mamy dzisiaj daleko, więc nie boję się, że się zgubię. Ale teraz pojedziemy zamiast przez miasto, bo prowadzi mnie przez miasto, a my pojedziemy przez wioski. Jedyny problem może być taki, <laughs> że może tam nie być asfaltu, ale myślę, że chyba dojedziemy ładną drogą. Ares jakiś zdziwiony patrzy. No chodź już do koszyka, chodź. Arciu, chodź, w lesie będziesz biegał. Chodź do koszyka. No wskakuj. Wskakuj do koszyka. Zobaczcie, jaka tam jest mała krówka. Taka maleńka. Dopiero urodzona. A tutaj siedzi bocian. O, i jeszcze taki kotek z małą głową. Pokaż się, kotek. Czemu masz taką nieproporcjonalną główkę? I tam były jeszcze kurczaczki, ale uciekły. Czekam, aż wjadę na jakąś ścieżkę rowerową, bo na razie jeździmy przez wsie. O, kolejny piesek. Już jedziemy, Arciu. Ja nie wiem, co jest z moim telefonem nie tak. Ciągle mi się zrywa połączenie. Chodź, wyskakuj. Przez to źle jadę. Teraz będziemy musieli jechać taką drogą po kamykach. No ale chociaż się Ares przebiegnie. A tutaj zobaczcie, jaki dworek jest. Babci by się spodobało takie coś. Tam jest jakiś taki pałacyk. Arciu, nie drzyj się. Tutaj jest dwór, tu nie można się drzeć. Idź, biegnij, biegnij. Ja mam nawet wrażenie, że coś z mikrofonem mam dzisiaj nie tak. Czemu ja mam takiego pecha od ostatniej wycieczki? A tu są jeszcze jakieś mury. Tutaj coś kiedyś było. Widziałeś, Arciu, co tu jest? Może to jakiś zamek stał kiedyś. W co my się znowu wpakowaliśmy, Ares? Zobaczcie. O ile dla roweru to nie problem, to Arciu, twoja przyczepka skacze jak nie wiem. Ciekawe, czy tam jest długa droga, czy nie. Tak mnie prowadził G P S właśnie. Co się z nim nie tak, nie wiem co, ale no zobaczcie, co tu jest. Dobra, to już jest normalnie. Ale tam ktoś miał niesamowity pomysł, żeby tyle kamieni wysypać. Czy wybraliśmy najgorszą możliwą drogę? Tak jak widać. Ale tam już widzę, że łączy się z drogą. I powinno się na końcu okazać, że tu jest ślepa uliczka i że dalej nie pojedziemy. Ja bym się śmiała, jakbym musiała wracać tą samą drogą. Ja mam wrażenie, że z wycieczki na wycieczkę idzie nam coraz gorzej. A przez jakie błoto musieliśmy przejechać przed chwilą.
Nie wiem, Arciu, czy twoja przyczepka przeżyje, czy piłki nie zgubiłeś jeszcze. Ta jakże piękna droga wyłożona kamieniami właśnie się kończy. Nie wiem, ile kilometrów przejechaliśmy, ale tak się ciągnęła ta droga. Ares już nie może. Wsadziłam go do koszyka, ale wyskoczył. Język ma do ziemi. Ja nie wiem, ile my przejechaliśmy kilometrów, ale to była naprawdę długa droga. I się w końcu zaczyna asfalt. Ostatni raz wpadamy na takie pomysły. No dobra, mamy teraz taką drogę. Tam widzę las. Tutaj też chyba jedziemy do lasu. Patrzyłam na taką mapę z satelity, ale też nie bardzo wiem, jak tu wjechać. Tu w ogóle jest wjazd. Musimy na czuja jechać. W każdym razie jedziemy w głąb lasu. Uwielbiam takie widoki. Gdzie nie spojrzeć, tam las. Nie wiem, czy Aresa wypuszczać, on jest jeszcze przegrzany za bardzo. Aresik, czemu my nigdy tutaj na grzybach nie byliśmy? Zobacz, jakie lasy. Obstawiajcie, jak szybko się zgubimy. <laughs> Po ilu minutach, bo zasięgu na pewno już nie mam. Idziemy na grzyby? Mamy tutaj ścieżkę, tutaj i tutaj. Stąd przyjechaliśmy. I co, gdzie jedziemy? W którą stronę? Idziemy na grzyby? Nauczona doświadczeniem z poprzedniej wycieczki zamówiłam sobie pokrowiec na siodełko, żebym się nie obtarła. Zamówiłam klucze imbusowe, jakiś śrubokręt taki mini. I coś jeszcze zamówiłam. Takie rzeczy przydatne w razie coś mi się rozpadnie. Idziemy szukać grzybów. A i uchwyt na telefon, żebym nie musiała telefonu w ręce trzymać albo co chwilę go wyciągać. Nie, Ares, tu jest taka susza, że tu nie będzie grzybów. Arciu, przede wszystkim ty nie możesz jeść trawy. Tak? Kategorycznie masz zabronione jedzenie trawy, bo znowu będzie paw. Okej? Okej. Chyba musimy jechać tam, ale nie wiem, bo straciłam zasięg. Co się stało? Piciu? Piciu chciał, dobra, to już mu dajemy piciu. Arciu, ty wejdziesz do przyczepki, bo tutaj się chyba nie da wjechać, wiesz? Wejdziesz do przyczepki i my obkrążymy to jezioro naokoło. I zobaczymy po prostu, czy jest jakiś wjazd. Ale ty musisz do przyczepki wejść, chodź. Chodź, bo ty jesteś za bardzo zgrzany, chodź. Jeszcze będziesz miał czas na bieganie, dobrze? Tylko musimy naokoło okrążyć to jezioro. Wiecie co, z tym jeziorem był duży problem, bo tam wszystko było ogrodzone i prywatne, a z drugiej strony wszędzie lasy. Jeszcze spróbujemy w jedno miejsce jechać. Nie wiem, gdzie my dojechaliśmy, bo planowałam jechać w inne miejsce, a tutaj jeszcze nigdy nie byłam. I ogólnie tutaj po prawej stronie, blisko, ciągnie się jezioro. Sobie jedziemy wzdłuż jeziora, ale nie wiem, czy to jakiś wjazd będzie. Ale było jeszcze takie jedno miejsce, bo ja tam byłam kiedyś i dało się tam zejść do wody, tam były takie ławeczki, grilla można było rozpalić. Teraz nie wiem, gdzie ja jadę.
Może tutaj, co, Ares? Dojedziemy. Co tutaj jest? O, jest coś, jest coś. Jedziemy tu. Dzisiaj na pewno nie będziemy sami przy weekendzie. Już widać samochody. Wyskakuj. Tutaj niby ma być jakiś cypel. Pan mówił, ale nie wiem, bo tu albo tu jest jeszcze droga. Tu widać jezioro, to tu coś musi być. Pojawił się mały problem. Taka dziura. Jak my to, Ares, przeskoczymy? Tam jest ścieżka, ja już nie wiem, jak my idziemy. Ten jaką samowolkę sobie urządził. Zniknął nagle. On był... Chodź, Ares! O matko. On już się nie mógł doczekać. Ja nie wiem, bo tu idzie droga, ja tej drogi nie widziałam. Tam idzie też. Może tam musimy iść. Chodź, pójdziemy tam dalej. I sobie takiej samowolki nie urządzaj. Ochlapałeś mnie. Co my w ogóle robimy? Czemu my nie potrafimy korzystać z... O, widziałeś, Ares, co tu jest? Wow. Idziemy tam oczywiście. Ale najpierw... Jest. Ja nawet nie wiedziałam, że tutaj jest coś takiego. Zobacz, tam wszędzie są plaże. Tam, tam, tam. Aha! Bo tam... Pamiętacie, jak byliśmy na wycieczce? Nie wiem, czy będziecie wiedzieć, której. Taki wielki most był. To jest tam. To my dobrze widzieliśmy stamtąd, że tu coś jest. Tylko my myśleliśmy, że to jest tam bliżej. Arciu, jak to dobrze w końcu gdzieś dojechać. Daj ci rzucę. Ła, musiałeś się potknąć i we mnie wpaść. Ale tutaj fajnie i przyjemnie. Nie wpadnij w tą dziurę, tam nie mam piłki, odłożyłam. Ale romantyczna ławeczka. Boję się tu chodzić. Taki zapróchniały ten mostek. Dobra, stoję, żyję. Ale super. Siadam. Nie zapadłam się. Nie skacz, bo tam zaczek brudno. Tam ktoś jest na tym punkcie widokowym i czekam, aż sobie pójdą, żeby być tam sama z Aresem. Odpoczywasz? No musimy poczekać, bo tam są ludzie, wiesz? Czekaj, stój.
Poczekaj. Chodź tutaj. Tu jest inny mostek. No idź. Bez dziury. Poczekaj. A nie, jest dziura, ale kawałek dalej. Ogólnie to mam niesamowity lęk wysokości. Aż dostaję palpitacji serca i się cała trzęsę. I niby to nie było aż tak bardzo wysokie, ale mi już się wszystko rozmazywało. U góry jest piłeczka. Miejsce zatwierdzone przez Aresa. Wszędzie, gdzie jest fajnie, Ares musi się pokulać. Ale będziesz miał falę za chwilę. A czemu płaczesz? Przecież możesz się bawić, masz piłeczkę. Ja mam się z tobą bawić. Mhm. Uwaga. Idź sobie popływaj jeszcze. Piesek wybawiony, możemy jechać do domu. Ewentualnie jeszcze się w basenie swoim wykąpię. Ale tutaj amortyzuję, ja nie wiem, czy tu mogę jechać w ogóle. Się czuję, jakby się zapadało pode mną. Tu jest jeziorko. Tędy nie przyjechaliśmy, jakimś skrótem wjechaliśmy. <laughs> I teraz nie wiem, w którym miejscu wyjedziemy. A wiem, chyba tam, gdzie się pytaliśmy tych panów, gdzie możemy jechać. Zamiast nam powiedzieć, że tu mogliśmy skręcić, to my się cofnęliśmy kawałek.
Arciu, sumienie mam czyste. Piesek wybawiony, wykąpany. Jeszcze basenik ma w domu. My już jedziemy. Mamy przed sobą z piętnaście kilometrów może. Czy to jest chrzan? Zobaczcie, ile tu jest chrzanu. A szukaliśmy ostatnio. Na takiej drodze. Zobaczcie. Tu nic nie ma. Aresik tylko tu jak się opiera. Jesteś zmęczony, nie? Dlatego mówiłam, żeby już jechać, a ty chciałeś dłużej zostać. No i do takiego stanu jak ostatnio byś się doprowadził. Pierwszy raz widzę pole maków. One się ciągną aż tam daleko. Tam dalej już ich nie widzę, ale zobaczcie. Piękne, co? Znowu naściągałeś? Ale pawia nie było dzisiaj. Już jesteśmy prawie w domu. Musiałam go wypuścić, bo rozpoznał, gdzie jest i chciał biec. Arciu? Chodź tu, chodź tu, ej! A kto zrobi papa? Rób papa szybko. No dalej, papa. Chodź, chodź tutaj, chodź, chodź. Zrób papa. No ale ładniej.